Dzień dobry, witam ze studia H R M Akademii. Zapraszam na kawkę dzisiaj, mam kawę ze sobą, bo chciałbym porozmawiać o temacie takim, który ja w sumie najczęściej rozważam i czytam przy kawie i który trochę mnie zawsze zastanawiał. A to jest temat trendów w H R-ze, czy w ogóle trendów w biznesie, bo można to spojrzeć szerzej. I powiem Wam, że zawsze mnie ten temat z jednej strony trochę śmieszył, bo trochę nie rozumiałem, o co w ogóle tutaj jest cała ta wielka burza i bicie piany. No a z drugiej uważam, że jest jednak istotny. I, i dlaczego tak z dwóch stron? No bo wiecie, z jednej strony mamy raporty branżowe, które pokazują, jakie będą trendy w przyszłości w naszej branży. Czy pracujecie w H R-ze, czy w innym obszarze, to jakby znajdziecie to, tak? Ja czytam te trendy dotyczące z H R-u. I z jednej strony to są bardzo fajne, mądre rzeczy, że nie wiem, że przyszłość to angażowanie pracowników, doświadczenie pracowników, że to jest analityka H R, bo my musimy zacząć analizować dane. A z drugiej strony jakoś budzi to we mnie taki trochę komizm, że duże globalne firmy wypuszczają trendbooki i analizują, że w dwa tysiące dziewiętnastym pierwszym trendem to było coś, a w dwa tysiące dwudziestym tym pierwszym trendem to jest coś innego. I żebyście mnie dobrze zrozumieli, czego dotyczy moja wątpliwość, jako taka refleksja, którą chciałem się z wami podzielić. No, ja nie uważam, że trendy są nieważne, absolutnie nie, bo one są super ważne, świat idzie w jakąś stronę i musimy to śledzić. No ale z drugiej strony, czy zmużdżanie się nad tym, że nie wiem, dzisiaj ten trend jest na drugim miejscu i H R-owcy wskazali, że na skali od jeden do pięciu to on jest ważny na cztery i pół, a ten drugi na cztery przecinek trzy, czy to ma jakiś większy sens? No moim zdaniem nie. My się fascynujemy tymi trendami, mówimy o nich na konferencjach, czasami mam wrażenie, że skupiamy się na nich za bardzo, bo jak porozmawiamy z naszymi ludźmi, z menadżerami, czy jak ja pracuję z różnymi organizacjami, to no właśnie z jednej strony widzę te trendy, a z drugiej widzę codzienne problemy, codzienne podstawowe lekcje, które nie są odrobione w organizacjach, jeśli chodzi o zarządzanie, o zarządzanie zasobami ludzkimi. No bo my tu mówimy o jakiejś przyszłości, czytamy te raporty branżowe, no a z drugiej strony, nie wiem, nie umiemy zarządzać przez cele, nie umiemy sobie tych celów wyznaczać, nie umiemy dobrze dawać feedbacku. Są pewne proste rzeczy w organizacjach, których, które dalej mamy nie, nieodrobione, powiedziałbym takie lekcje basic. I to jest taka moja krytyczna refleksja na temat trendów, że wiecie, ja kiedy na to patrzę, to mówię, okej, fajnie są mega trendy, globalne trendy, ja je oczywiście obserwuję, ale żebym tak się jakoś super zastanawiał, czy w tym roku ważniejsza będzie analityka, czy coś innego, trochę jak w modzie, wiecie, czy w tym roku ciemny pomarańczowy, czy jasny pomarańczowy. Dla mnie to nie ma większego sensu. Są pewne megatrendy, które trzeba widzieć i, i trzeba wiedzieć, że podążamy w tą stronę, w stronę digitalizacji, w stronę analityki, w stronę angażowania pracowników, ich, do, ich doświadczenia całościowego.
Ale naprawdę nie zmużdżajmy się nad tym, czy ten trend jest trochę, czy mniej ważny, czy bardziej, czy w tym roku jest siak, czy owak. To kompletnie nie ma sensu. Ale z drugiej strony, żeby robić te rzeczy, które, wiecie, są w tych trendach, dbać o przyszłość, to sorry, ale uważam, że my musimy odrobić te lekcje, które są bardzo basic, które są proste i o których często zapominały. Te nasze organizacje, w których pracujemy w Polsce, często nie odrobiły tych podstawowych rzeczy właśnie w kontekście angażowania ludzi, ustalania celów, fajnego ich rozliczania, budowania kultury organizacyjnej, która sprzyja współpracy, takiej robieniu, wiecie, normalnej roboty. No i to takie koncentracja na tych wielkich trendach i ich rozkminianie, mam wrażenie, często odwraca naszą uwagę od tego, co mamy do zrobienia tu i teraz. Tego, jak powinniśmy zadbać o naszą organizację, jakie problemy wyeliminować. No i to jest taka moja refleksja dzisiaj, czyli tak sobie myślę, że warto spojrzeć na te trendy krytycznie. Z takiej perspektywy, że no nie analizujmy ich aż tak bardzo, miejmy świadomość, w którą stronę ten nasz świat H R-owy idzie, ale też bez przesady znowu, że dzisiaj coś jest ważne na cztery i pół, a w przyszłym roku będzie na cztery i siedem, a rok temu było na cztery i dwa. Myślę, że to kompletnie nie ma znaczenia. I w sumie taką refleksją chciałem się dzisiaj z Wami podzielić. Yy, jeszcze w sumie podzielę się tym, co ostatnio czytam. Może to być dla Was ciekawe. Mam sobie tutaj taką książeczkę sobie znalazłem. Yy, H R Analytics Essentials. Tak ją kupiłem, powiem Wam, bez jakiegoś większego przekonania. Ale wydaje mi się ciekawa. Napisana przez Michaela Welsha, chyba tak się czyta jego nazwisko. Taka pierwsza refleksja, czy taka pierwsza, którą się chciałem z Wami podzielić, która jest, wydaje mi się, fajna w tej książce, to to, że zwraca on uwagę na ważność analizy rzetelności w analityce H R-owej. Myślę, że o tym nie raz będę miał okazję Wam jeszcze opowiedzieć, co to jest analiza rzetelności. Natomiast zwracam na to uwagę. W innych książkach o analityce H R jakoś na to nie trafiłem, więc to jest pozytywna pierwsza rzecz, która mnie nie zaskoczyła. No to w sumie ode mnie tyle na dzisiaj. Zapraszam Was na Waszą kawę. Ja kończę swoją. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!